Jesteśmy w bunkrze Bismarcka. Przeżyłem pierwszą wojnę światową, przeżyłem drugą wojnę światową, a teraz czeka nas kurwa trzecia. Musimy się do tego przygotować i raz na zawsze rozwiązać ten konflikt. Czy atak nastąpi z północy? A może z południa? Dywizja pancerna, wojska desantowe i tutaj te, które znalazły się w okrążeniu. Tutaj rozbita pierwsza brygada, dwa pułki atakują od północy. Tutaj jeszcze desant. O kurcze, tu z morza, a tutaj dwie dywizje piechoty. Nie, no na to nie ma rozwiązania. Na to nie ma rozwiązania. Chociaż mam pewien pomysł. Jak zakończyć ten spór? Jak zakończyć ten rozlew krwi? Zakończymy dzisiaj tę wojnę i ja wam to udowodnię. Gdzież to u mnie było? A gdzie ja to miałem? Ach. Pokój.